Dzisiaj chciałbym zająć się tak podstawowym pojęciem jak głośność nagrania, a nawet dwiema głośnościami rejestracji i publikacji bo zwykle nie jest to to samo. Może na wstępie wyjaśnijmy, czym głośność jest, a może od razu sprostujmy, że będziemy tu mówić bardziej o poziomie natężenia dźwięku wyrażonym w decybelach, niż o faktycznej głośności, która jest zjawiskiem psychoakustycznym, a nie wielkością fizyczną. Niemniej, dla uproszczenia, będę stosował pojęcie głośności jako w miarę intuicyjne i myślę dostatecznie zrozumiałe. Każdy, kto wczytywał do edytora dźwiękowego jakieś nagranie, widział z pewnością wykres fali dźwiękowej. W dużym zbliżeniu widać, że faktycznie są to fale o różnych amplitudach. Im większa amplituda, tym głośniejszy dźwięk. Zwykle z boku takiego wykresu znajdziemy skalę podaną w decybelach. I liczoną w dość dziwaczny na pierwszy rzut oka sposób. Środkowa wartość oznaczana jest różnie. No tutaj jest to nieskończoność. W Wave labie minus 200 dB. Z kolei maksymalna wartość znajduje się u góry i u dołu. I jest to 0 dB. Największa wartość w cyfrowym świecie. Przekroczenie tej wartości wiąże się ze sprasowaniem dźwięku. Tak zwanym przesterowaniem który zaczyna brzmieć w charakterystyczny i mało przyjemny sposób. Należy na tę wartość uważać, bo chociaż nagrywanie w 24 albo nawet 32 bitach pozwala nieco odsunąć wizję całkowitego zniszczenia dźwięku, to przy dużych przekroczeniach możemy już nie odzyskać dobrego sygnału. Jak widać, głośność dość nieoczekiwanie mierzymy w dół, a wartości podawane są ze znakiem minus. Sygnał minus 6 decybeli jest więc głośniejszy niż minus 14 decybeli, a zwykle na poziomie minus 60, minus 70 decybeli mamy już w praktyce ciszę albo szum. Wszystko zależy naturalnie od parametrów technicznych sprzętu, którego używamy, przedwzmacniacza w interfejsie audio mikrofonu, a nawet parametrów zapisu pliku, który wybierzemy. Ja jednak bardziej chciałbym skupić się na samym nagrywaniu i ustalaniu głośności końcowej, Przyjmijmy zatem, że do zapisu głosu używamy najlepszego sprzętu, jaki mamy do dyspozycji, zaś parametry pliku powinny sięgać przynajmniej 48 kHz i 24 bitów. Żeby dobrze nagrać sygnał, np. Na mowę, musimy w odpowiedni sposób dobrać jego poziom. Co to znaczy? No to znaczy, że powinien on być na tyle wysoki, by wyraźnie górować nad szumem i ewentualnymi zakłóceniami. Które występują praktycznie zawsze, a jednocześnie na tyle niski, by nawet głośniej wypowiedziane słowa nie przekraczały poziomu 0 dB. Bezpiecznie byłoby zatem trzymać się wartości między minus 16 a minus 10 dB. Wówczas będziemy mieli w miarę bezpieczny odstęp od szumu, a jednocześnie od góry zapas około 10 dB na ewentualne wyskoki bez ryzyka przesterowania. W rejestratorach audio zwykle podana jest odpowiednia wartość sygnału w decybelach. Czasem też mamy zaznaczoną bezpieczną wartość, tak jak tutaj w rejestratorze Tascam DR-05. Jeśli nagrywamy za pomocą interfejsu audio, to rzadko kiedy pokrętła w takim interfejsie są wyskalowane. Musimy posłużyć się miernikiem w programie nagrywającym. Na szczęście zwykle przed rozpoczęciem nagrywania Programy takie pokazują poziom sygnału trafiający do interfejsu audio, więc możemy spokojnie się przyjrzeć, czy trafimy z sygnałem w odpowiedni rejon. Wystarczy przez chwilę czytać ten sam tekst, który będzie nagrywany, obserwować skalę i regulować poziom wejściowy. Jeśli miernik pokazuje też wartość szczytową, zwany PIK, warto zadbać, by nie zbliżała się ona do wartości 0 dB. Dobrze, gdyby pozostała gdzieś w granicach minus 8-6 decybeli. Nagram teraz fragment. Nagrywam test do odcinka o głośności. Jednocześnie przestrzegam przed zbytnią zachowawczością. Jeśli zarejestrujemy sygnał o zbyt małym poziomie, możemy go wprawdzie później pogłośnić, jednak poziom szumów może się wtedy okazać wyższy niż w sygnale rejestrowanym z dobrze dobranym poziomem. Spójrzmy na przykład. Nagram teraz sygnał o wiele za cicho. Nagrywam test do odcinka o głośności. Teraz oba te sygnały na chwilę znormalizuję do wartości minus pół decybela. Wartości szczytowe sięgną tej właśnie wartości. Przyjrzyjmy się teraz fragmentom zawierającym ciszę. Wyraźnie widać, że drugi sygnał nagrany za cicho po zgłośnieniu ma większe szumy. Usunę to feralne nagranie, a w tym pierwszym cofnę normalizację. Teraz oczywiście możemy przeprowadzić całą obróbkę. Odszumienie. Korekcję. Kompresję, opanowanie transientów i zastosowanie DSR. -a. Na końcu pojawia się pytanie, czy ta głośność, którą mamy aktualnie w pliku, jest tą wartością końcową? No tuż nie do końca. A czy trzeba ją w takim razie zwiększyć do maksymalnej dopuszczalnej wartości? No też nie. Takie nagranie należy przygotować do publikacji, to znaczy zdecydować, w jakim miejscu je umieścimy. Tak się bowiem składa, że różne serwisy czy platformy wymagają różnych poziomów głośności. I tak na przykład Spotify, YouTube czy SoundCloud chcą od nas materiału ze średnią głośnością minus 14 dB, podcasty minus 16, ale zaraz, a co to takiego ta średnia głośność? Posłużyłem się tu pewnym skrótem myślowym. Do tej pory wspominałem o wartości szczytowej, czyli pik. Są to te charakterystyczne szpilki, które decydują o najgłośniejszych miejscach w nagraniu. Jednak w praktyce nie mają dużego znaczenia, poza tym, że musimy pilnować, by nie przekraczały 0 dB. To nie one mówią o faktycznej głośności danego nagrania. Spójrzmy na dwa przykłady, w których wartość szczytowa jest identyczna i wynosi minus 0,4 dB. To jest nagranie testowe, które ma dosyć niski poziom. Dopiero na końcu znajduje się duży pik albo nawet. Różnią się one już wizualnie, a przy odsłuchaniu jeszcze bardziej. To jest nagranie testowe, które ma dosyć niski poziom, dopiero na końcu. To jest nagranie testowe. Potrzebny był zatem inny sposób porównywania głośności poza wartością szczytową, bo wszyscy znamy takie sytuacje, gdy oglądamy film i nagle pojawi się blok reklamowy który potrafi ogłuszyć odbiorcę. Nic dziwnego. Reklamy są robione właśnie po to, by przyciągać uwagę, więc stosuje się tam no, ekstremalną kompresję i często używa limitera, żeby maksymalnie zwiększyć głośność takiej reklamy. To pierwsze nagranie jest jak film, a to drugie jak reklama. Ostatecznie jednak, by unikać takich sytuacji, telewizje zaczęły normalizować głośność audycji, w tym i reklam, Zgodnie z rekomendacją nazwaną EBU R128, która m.in. wprowadziła jednostkę LU, czyli to jest jednostka głośności Loud Unit oraz LUFS, jednostka głośności w odniesieniu do pełnej skali. Można przyjąć w praktyce, że jeden LUFS to 1 decybel, chociaż to nie jest tak naprawdę to samo, ale w praktyce tak to wychodzi, zaś rekomendacja EBU R128 wyznaczyła wartość minus 23 lufsów, czy też minus 23 decybeli, jako taki standard telewizyjny. Idąc tym tropem, serwisy streamingowe wprowadziły swoje własne limity i tak oto przyjęło się, że właśnie Spotify, Deezer, YouTube, Soundcloud mają swoją wartość standardową średniej głośności wynoszącą minus 14 decybeli i minus 1 decybel dla wartości szczytowej. Czyli musi być 1 dB odstępu od cyfrowego zera. Z kolei platformy podcastowe przyjęły minus 16 dB dla nagrań stereo i minus 19 dB dla nagrań mono. W praktyce zatem warto zapoznać się z warunkami danej platformy, zanim coś na niej opublikujemy, bo. No właśnie, co nam grozi, jeśli nie spełnimy wymagań. Otóż nasz pieczołowicie dopieszczony materiał zostanie albo sprasowany limiterem, jeśli jest za głośny, albo zostanie znormalizowany w górę, jeśli jest zbyt cichy. Czasem ta druga opcja nie jest stosowana i po prostu nasz materiał będzie się wydawał no, dużo cichszy w porównaniu do innych nagrań na danej platformie, co raczej nie ucieszy naszych potencjalnych słuchaczy. Cóż zatem trzeba teraz zrobić? Oczywiście zmierzyć najpierw poziom głośności, żebyśmy wiedzieli w jakim miejscu jesteśmy. Nic nie może być jednak takie proste. Istnieją aż trzy miary LUFS. Chwilowa, czyli mierzona we fragmencie o długości 400 milisekund. Krótka, mierzona we fragmencie o długości 3 sekund. I zintegrowana, mierzona już dla całego materiału. To właśnie ta wartość nas interesuje. Edytory dźwiękowe często posiadają opcję podawania tej właśnie wartości Lufs. Akustika mają na przykład wśród statystyk. Jeśli akurat nasz program tej wartości nie podaje, można orientacyjnie użyć wartości krótkookresowej, albo lepiej skorzystać na przykład z zewnętrznego programu takiego jak Orban Loudness Meter. Wystarczy tam wczytać plik, by program wyznaczył zintegrowaną wartość Lufs. Teraz można już podnieść lub obniżyć głośność całego materiału tak, by dopasować go do wymagań platformy, na której panujemy go opublikować. Możemy to zrobić na kilka sposobów: na przykład znormalizować do konkretnej wartości. W akustyce można wręcz wybrać sobie wartość w lówsach. Drugim sposobem jest zastosowanie limitera. Tutaj nieco odmiennie niż zwykle zamiast wtyczki FabFilter filter zastosuję bardzo dobry limiter Elevate. Warto teraz zapisać plik i skorzystać jeszcze z serwisu Loudness Penalty. Wystarczy przenieść plik na okno przeglądarki, a aplikacja zmierzy jego głośność i pokaże, w jakich serwisach czego możemy się spodziewać. Niektóre nam materiał pogłośnią przy wrzucaniu, inne ściszą, a jeszcze inne pozostawią go bez zmian. Jest to rzecz jasna, dość orientacyjna informacja. Za to plus jest taki, że sprawdzany plik nie jest nigdzie wysyłany, obliczenia są wykonywane po stronie przeglądarki. Jeśli zatem będziemy wytrwale ustawiać jednakową głośność naszych materiałów, nie powinniśmy mieć problemów z tym, że na przykład jeden filmik na YouTube jest cichszy, a drugi głośniejszy. Niech przestrogą będą filmiki na moim kanale, gdzie duża część takiej normalizacji nie przeszła i choć YouTube robił co mógł, różnią się one głośnością między sobą. Oby z waszymi było lepiej. Tymczasem na dziś to tyle. Do usłyszenia.